Mały, lekki, nagrywający zarówno w poziomie, jak i w pionie w jakości 4K nawet do 60 klatek na sekundę. Tak, DJI Mini 3 Pro.
Nowe technologie, testy sprzętu i aplikacji, sztuczna inteligencja, przyszłość, trendy, rozwiązania w biznesie, porady. Technologiczny program internetowy. TECHNO PODCAST.
DJI Mini 3 Pro to dron o wadze do 250 gram. Oznacza to, według przepisów lotniczych obowiązujących na terenie całej Unii Europejskiej, że możemy tym dronem latać praktycznie wszędzie. No, oczywiście zapomnijcie o wlatywaniu na płytę lotniska czy do stref wojskowych. Pamiętajcie, żeby latać zgodnie z przepisami. Jak deklaruje producent, podobno tym dronem możemy latać, być w powietrzu nawet 34 minuty. Jak to wygląda de facto po moich testach? No powiedzmy, że 30 minut jest osiągalne, ale słuchajcie, jest to naprawdę bardzo dobry rezultat jak na drona o tak małej wadze. Zobaczcie, tutaj mamy nawet napis 249 gram, więc no jest to naprawdę maluch. Jak wynika ze specyfikacji, w tym dronie mamy dość sporą matrycę, bowiem jest to matryca większa niż możemy zobaczyć na przykład w DJI Mavicu Air 2, którego też miałem okazję posiadać i testować, więc jest to naprawdę fajna opcja, fajna informacja. Poza tym światło. Absolutna rewelacja. Ten obiektyw tutaj jest ze światłem 1.7, co oznacza, że zarówno w dzień, jak i w nocy możecie praktycznie zapomnieć o różnych artefaktach czy szumach. No, jasny obiektyw to zdecydowana, zdecydowana korzyść. Nie mogę opowiadać o jakości kamery bez pokazania Wam, jak ten maluch nagrywa, więc już za chwilę zobaczycie kilka ujęć, które udało mi się uchwycić w centrum Warszawy specjalnie na potrzeby tej recenzji. Zobaczcie, jak nagrywa DJI Mini 3 Pro.
Absolutna rewelacja dla mnie. Nagrywanie w pionie. Jednym kliknięciem w aplikacji na kontrolerze obracamy kamerę i uzyskujemy możliwość fotografowania i filmowania w prawdziwym formacie 9:16, czyli dosłownie tak, jakbyście nagrywali lub fotografowali swoim smartfonem w pionie. Instagramowe rolki, TikToki, ten dron jest naprawdę idealny dla influencerów i dla wszystkich, którzy chcą robić dobry content po prostu do internetu. Kolejna fajna opcja, zobaczcie, jak możemy wysoko tutaj podnieść kamerę, jak gimbal wysoko się podnosi, dzięki czemu możemy robić ujęcia nawet chmur, albo możemy podlecieć do budynku, który jest za wysoki, podnieść sobie tę kamerę do góry, no i naprawdę można uzyskać wtedy bardzo, bardzo ciekawy efekt, więc to też jest rzecz, o której warto wspomnieć w tym dronie. Szczegóły techniczne dotyczące kamery. Otóż DJI Mini 3 Pro może kręcić w jakości 4K nawet w 60 klatkach, tak jak powiedziałem na wstępie. Oczywiście mamy do wyboru wszystkie klatkarze od 24 przez 25, 30, 50 i 60 właśnie. Warto zaznaczyć, że tylko do 30 klatek na sekundę w jakości 4K mamy do czynienia z jakością 4K High Quality. Czy to coś zmienia? No troszeczkę tak, ale trzeba mieć naprawdę dobre oko i dobry monitor, żeby to zauważyć. Zobaczcie teraz różnicę między 25 klatkami a 50 oczywiście w 4K. Jeżeli chodzi o profile kolorów, to mamy tutaj do wyboru dwa. Ten standardowy, normal, oraz te bardziej płaskie kolory, dzięki czemu jesteśmy w stanie dokładniej, bardziej precyzyjnie pokolorować nasz obrazek na postprodukcji i ten tryb nazywa się D-Cinelike. Mieliśmy z nim do czynienia już w innych dronach tego producenta. Koloruje się to naprawdę bardzo przyjemnie. W internecie możecie też zobaczyć i pobrać różne luty, dzięki którym bardzo łatwo pokolorujecie sobie obrazek z tego drona. Co do zdjęć, oczywiście mamy tutaj możliwość fotografowania zarówno w formacie JPG, jak i RAW, więc fotografowie, bądźcie spokojni, nawet z takiego malucha możecie wyciągnąć naprawdę dobre foty, bo mamy tutaj tryb zdjęć 48 megapikseli. Więc no jest to naprawdę szok i zobaczcie teraz kilka zdjęć właśnie z tego drona, również z centrum Warszawy. No nawet po powiększeniu wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
DJI Mini 3 Pro jest dostępny do kupienia w dwóch wersjach. Pierwsza wersja to z takim standardowym kontrolerem, który znacie już z na przykład dronów serii Mavic. To są te kontrolery, do których wkładacie smartfony, podłączacie kabel i dopiero wtedy można latać. Druga opcja to ta, na którą ja się zdecydowałem. Jest to opcja z kontrolerem DJI RC. Jest to nowy kontroler, jak chwali się producent. Jest to sprzęt stworzony typowo i specjalnie właśnie do tego drona. I szczerze mówiąc, jestem w stanie w to uwierzyć, dlatego że ten kontroler jest dużo lżejszy od smart kontrolera, który wyszedł kilka lat temu. Jest naprawdę lekki, dobrze leży w dłoniach. Nie mamy tutaj anten, zwróćcie na to uwagę. Anteny są wbudowane w kontroler. Jest to bardzo wygodne, nie wpływa na zasięg, jak się okazuje, a naprawdę jest bezpieczniej, bo po prostu nie ma anten, które mogą się łatwo uszkodzić. Drążki mamy odkręcane i chowane tutaj z tyłu. Fajna opcja, no ale pamiętajcie o tym, że zawsze mogą wypaść, zgubić się, więc uważajcie na to. Czy kontroler się grzeje? Nie, nie grzeje się. Mamy tutaj wentylator, więc działa to naprawdę fajnie i jest to przewaga nad smartfonem, który pod wpływem słońca przyciemnia się, a czasem także przegrzewa. Mamy tryb Cinematic, w którym dron lata wolniej, te wszystkie ruchy są takie płynne. Jest to tryb do robienia ujęć typowo filmowych. Mamy tryb Normal, w tym trybie dron nie lata szybko, lata wolniej niż poprzednie egzemplarze, które miałem okazję testować. Natomiast lata również płynnie i bardzo, bardzo przyjemnie. Oczywiście wciąż mamy dostępny tryb sport, tryb sportowy, w którym dron rozwija prędkość ponad 50 km na godzinę. Oczywiście przy małym wietrze albo z wiatrem. Wtedy może wykręcicie wyższą prędkość. Także to tyle, jeżeli chodzi o kontroler. Zapytacie na pewno, czy dobrze widać w słońcu, czy niepotrzebne są tu jakieś osłony, sunhoody i tego typu rzeczy. Otóż nie. Nawet w pełnym słońcu widziałem tutaj wszystko. Kontroler jest bardzo jasny, tą jasność możecie sobie też sterować, ustawiać. Bardzo przyjemna sprawa, bardzo fajnie się na tym lata. Zasięg deklarowany przez producenta to 18 km. No tak, ale umówmy się, no taki zasięg to wykręcili chyba na polach ryżowych w Chinach albo na innej pustej przestrzeni bez żadnych zakłóceń. Jak to wygląda realnie? W internecie widziałem filmy, w których ludzie osiągali wynik 4 do 6 km poza miastem, tam gdzie mamy mniej zakłóceń. W mieście, no realnie między kilometr a 2,5 powiedzmy. No ale słuchajcie, według przepisów, oczywiście z licencją VLOS, możemy latać tylko do momentu, kiedy widzimy drona, więc myślę, że ten wynik jest i tak bardzo okej. Jeżeli chodzi o zakłócenia i latanie w centrum, nie miałem żadnych problemów, ani jednej ścinki, ani jednego problemu, więc tutaj naprawdę bardzo, bardzo duży plus.
Zapewne zapytacie mnie, czy warto go kupić. Zanim jednak odpowiem na to pytanie, pozwólcie, że opowiem Wam trochę o cenach. Za wersję standardową z kontrolerem podstawowym musicie zapłacić 4099 zł. Wersja z DJI RC, czyli tym kontrolerem, który ja wybrałem, to koszt 5099 zł. Natomiast za zestaw dwóch akumulatorów, ładowarkę oraz kilka ciekawych bajerów, w tym torba na drona, za to musicie zapłacić 899 zł. Dużo, niedużo, to zależy od pojemności i grubości waszego portfela. Ja uważam, że ten dron jest dobrze wyceniony, biorąc pod uwagę to, jaką jakość otrzymujemy i jakie możliwości. I te nowe funkcje, jak na przykład nagrywanie w pionie. No to jest naprawdę sztos, ja będę z tego korzystał. Jeżeli znacie mnie trochę, to wiecie, że ja na swoim Instagramie dużo publikowałem filmów i zdjęć z drona. Teraz dzięki tej funkcji, no naprawdę otrzymuję fajną opcję. Dużo lepsza jakość i dużo łatwiej będzie mi się to wrzucało potem do internetu. Czy to dobry wybór na pierwszego drona? Moim zdaniem tak. DJI Mini 3 Pro lata się bardzo łatwo, prosto i przyjemnie. Dron jest praktycznie bezobsługowy, możecie startować jednym kliknięciem, lądować jednym kliknięciem, więc naprawdę dobry wybór. Czy jest to dron dla profesjonalistów? Tutaj Was zaskoczę, bo moim zdaniem tak. Dlaczego? Dlatego, że no tutaj waga do 250 gram to zmienia bardzo, bardzo dużo. Przykładowo, ja mam 3 drony, w tym także dużego DJI Phantom 4 Pro. No jest to dron, którym aktualnie w Warszawie czy w innym dużym mieście ciężko polatać ze względu na przepisy. Oczywiście można robić zaawansowaną licencję, zgody, zgłoszenia i tak dalej, ale no przyznajcie, że z tym jest dużo zabawy i problemów. Tutaj bierzemy tego malucha, lecimy praktycznie wszędzie i nagrywamy bez żadnych komplikacji. Fajna sprawa, do tego jakość 4K i nagrywanie w 10 bitach, zdjęcia RAW, 48 megapikseli, no naprawdę DJI rozwaliło system. DJI Mini 3 Pro to naprawdę udany produkt. Jestem pewien, że jeżeli wyposażycie się w tego malucha, to na pewno Was zaskoczy i to na plus. Przede wszystkim tym, że jest bardzo lekki, waży mniej niż 250 gram, więc przepisy Was praktycznie nie ograniczają. Jakość kamery, jakość aparatu genialna. No i słuchajcie, obracanie kamery w pion, wiem, powtarzam się, ale to jest naprawdę giga, giga sztos. Podnoszenie gimbala do góry, tak wysoko jeszcze nie mogliśmy do tej pory.
Więc naprawdę spoko produkt, spoko dron i mam nadzieję spoko ta recenzja. Jeżeli Wam się podobał ten film, to oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, czyli TECHNO PODCAST. Jest to kanał, na którym zobaczycie kilka różnych ciekawych filmów, między innymi różne podcasty na żywo, czy to też skróty z podcastów technologicznych. Poza tym są tutaj także recenzje TECHNO PODCAST, takie jak ta, więc jeżeli to był dobry film, dowiedziałeś się czegoś nowego, to zostaw łapkę w górę, a w komentarzu napisz, która ciekawostka, którą powiedziałem w tym filmie, albo która funkcja DJI Mini 3 Pro jest Twoją ulubioną. Dzięki za dziś, do zobaczenia i cześć!
Fotografia smartfonem? Czy tego da się nauczyć? Oczywiście. Sprawdź sam. Kurs fotografii mobilnej.pl. Szukasz inspiracji w edukacji? Wejdź na jaro.edu.pl i zobacz, co możesz osiągnąć. Technologiczny program internetowy. TECHNO PODCAST. Słuchaj w Spotify i oglądaj w YouTube.